Będzie tak. Dobra, mam to przycięte. Już miałem złapane raz. <clears throat> Czyli najpierw to złapię. Już. Tu. Cyk. To było teraz, kurwa. Tu. Dobra. I dół. Mniej więcej równo. Jak zawsze. O. Oczywiście na oko.
A jak?
Kurwa się rozładowała, pierdolona. Dobra, mam tą drugą. No i życie to też się zaraz rozładuje. No dobra. Już kurwa. Szparusy, ja pierdolusy. No dobra, nikt z tego nie będzie strzelał. Druga strona. W ogóle wyjdzie teraz. Nie no, ładnie. Kurwa, do góry chciało trochę. No dobra, a to wszystko przykryją dechy. Czyli luzik, elegancko wyszło. Kurwa, mało przycięte jebane.
O panie, kto to panu tak spierdolił?
Musiał poprawić. O kurwa, trochę o. Gdzieś tyle. O, na jednym. Mus to mus. Chuj tam z zaciskami, jedziemy na łok. Aha. Muszę kurwa powiększyć. Jak to wygląda? Kurwa jeszcze. Ale ja bym urż- urżnął. Tej trochę. Dobra, nie będę się czaił. Elegancko będzie.
Kurde, co on robi?
Kurwa, daje po oczach. A dobrze idzie. To najważniejsze.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
No. Jeszcze kurwa trochę. Będzie gitara.
A gdzie on z tą gitarą?
O! Elegancko jest. Elegancko. Jeszcze tu dół coś mi nie pasi. Dobra, bajka jest. Jest bajeczka.
Podoba mnie się to.
Kurwa się wygina. Jak? No dobra. Kleju. Klej do drewna, Trelim D trzy. Jakiś tam najtańszy. Byle był. Trzeba zaznaczyć obecność. Że było coś takiego jak klej. O, napierdolić.
A jak?
Dobra. Kurwa, jak leci. Jak nie będę mówił co. No dobra, później się to przetrze. Trzeba to złapać. Chciałem jak najwyżej. Dobra.
Dobra. To się też chyba to złapie na te wkręty. Ale bez gumki. Na chuj mi ta gumka. Zostanie na stałe wtedy. W sumie mógłby dać to od środka. Nie było widać. Musiał nawiercić łebki. Może wyda. To jest kurwa ósemka. Nie ma dziesiątki. No dobra. Wziąć dziesiątkę. Nawiercić tu. Nie no, elegancko jest. Chyba. Dobra, sobie najpierw nawiercę. Pierdolę, jakieś parusy. Cztery trzeba dać. Ten łeb się schował. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Kurwa, wycieraj ten klej. Kurwa, wyszedł prawie. Ale dobra, trzyma. Kurwa, gumka. Chłopie. Daj mi tą gumę. Dobra, elegancko. No dobra. Jedno jest. Teraz jeszcze tu trzeba wpasować. Tu, tu i tu. Na ile obciąć? Belek mam tyle w ogóle?
Nie, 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 nie wiem, nie pomogę, nie.
sto trzydzieści pięć powiedzmy. Pierdolek, krzywa. Krzywa jest strasznie ta belka. Pierdzielona. Złapać. Zaznaczyć, bo co?
Dobra. Zaznaczę to. Dobra. No to, no trzeba to urżnąć.
A jak?
Aha. Dobra. Elegancko.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Elegancko. Chuj, że nie ma kąta. No dobra. Coś jest. Już jedno złapię. Dobra, tak musi być wtedy. Jeszcze przyłapię tutaj blachę. Ściskiem. No i na wkręta przykręcę. Cyk i cyk. Później może blachę dodam, a może nie. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. Takie wkręty tu przynieść. Dwunastkę nawet. O. I dziewiątkę. Może sobie to ściągnę. Tutaj, żeby wyrównać w miarę. Chuja to ściągnę, kurwa. Tu ewentualnie. No dobra. Czy kurwa będzie trochę równiej. O kurwa, weź tu dojdź teraz. Z tą dwunastką. Dobra. A nie doszło. A górę dziewiątką se ściągnę.
Dobra. Elegancko. Czemu ja tu kleju nie dałem, kurwa? No dobra, chuj z tym klejem. Fajne, że tu jest. Dobra, teraz na dole. To samo. Dobra. Dół teraz się złapię. Krzywo to widzę, kurwa. Aż kurwa krzywo jest. Musiał, musiał czymś dociągnąć. O. Na przykład, kurwa. Muszę trochę ciągnąć, żeby to doszło ładnie. To kurwa nie chce dojść. Chujostwo.
Dlaczego tak niekulturalny?
Dobra, chuj. Nikt nie strzelał. Jeszcze dół trzeba ładnie złapać. <clears throat> Najgorzej, że kurwa nie sięga.
To dobre jest.
O, to tu wsadzę może. Może ściągnie. Się zesra. Kurwa krzywe było to, no i nic nie zrobisz z tym. Dobra. Na razie zostawię, później przykręcę. Kleju tam wrzucę. Chociaż z zewnątrz. Czy coś chwyci. No i dobra, z drugim robimy tak samo. Albo lepiej. Luna, co ty tam robisz? Tam łazisz. Co? Luna. Jak widzę, o, o, tylko tu nie sraj. Jak widać, sobie zrobiłem do końca te drzwi, znaczy drzwi. Konstrukcję, na, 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 tych, na tej konstrukcji będę drzwi zbijał. A, trochę krzywo też prosto.
A jak?
Nikt nie będzie strzelał. Tylko że jak te drzwi mi opadną, ale nie opadną.
Dobra, teraz ta konstrukcja tutaj musi być równo w miarę. Mam pomysł, chyba. Tutaj przykręcałem tą konstrukcję, tu poszły wkręty bokiem. Na skosik trzyma. Dół to samo. A i wyregulowałem sobie te zawiasy, żeby to tutaj równo było. Jakby zbijał dechą. O! To było wszystko równo w miarę. Żeby się nie wygły te dechy. O! Podłożyłem papy. Wkręciłem. To i tak tego nie będzie, to będzie odkręcone na końcu. Dobra. I sobie dam centymetr zakładu. Z jednej i z drugiej strony. Mam nadzieję, że nie będzie wadzić. Jak będę otwierał. Jak będzie, to trzeba będzie przyszlifować. Nic, nic, nie, nic nie zrobi. I teraz mierzyłem, że ile tu wyda? A, sześćdziesiąt siedem będzie. A jak mam dechy, mierząc od krawędzi powiedzmy, to sześćdziesiąt siedem wychodzi tu. Czyli muszę podciąć, jak tu przytnę, żeby tym się ładnie kończyło. Przód był ładnie zakończony. Chyba tak będzie dobrze. Czyli muszę zrobić frez najpierw upierniczyć. I sześćdziesiąt i te... A tutaj tak mniej więcej obciąć w połowie. Czyli sobie zacznę od... A nie, nie mogę tak zaczynać. Znaczy mogę, no. Podłożę tyle. Tak muszę zrobić, no. Bo tak to ja mogę mierzyć. Nie wymierzę tego idealnie. Raczej. A nie chcę, żeby prosto była końcówka, tylko tak ładnie zakończona. Czyli muszę zacząć od tego. Od przodu i podkładać. No tyle to się dobije, dobra. To jedziemy.